Zagrałem w tym pięknym opowiadaniu, w tej pięknej bajce postać Rivena. Jest to jeden z czterech facetów, którzy grają między innymi główne role. Osoba troszeczkę zbuntowana. Nie wiem, czy mogę zdradzać szczegóły, natomiast przeistacza się z osoby, która była markotna, w jeszcze bardziej markotną osobę, aż potem odkrywa, że tak naprawdę największą wartością jest miłość i tej miłości szuka. Moją muzą jest postać, która nazywa się Muza. Jest to jedna z głównych bohaterek, do której wzdycham, szlocham i tak dalej, i tak dalej. Chcę być przy tobie. Zawsze. Jeszcze nigdy nie miałem styczności z dubbingiem bajek. Jest to zupełnie inna profesja niż bycie na scenie, niż śpiewanie. Jestem tego niezwykle ciekawy, jest to dla mnie przede wszystkim nowe wyzwanie i byłem ciekawy właśnie, aby podjąć to wyzwanie i sprostać jemu. A czy tak jest, to myślę, że trzeba się wybrać do kin i zobaczyć, jak tam Riven sobie radzi z tymi laskami. <laughs> Byłem pod wpływem zaklęcia Mandragory i uwierz mi, nie było łatwo się zdecydować, po czyjej stronie mam walczyć. Kilka elementów na pewno mi się przydało. Na pewno dykcja, chociaż w śpiewaniu również ona jest niezwykle potrzebna. Na pewno ogólnie sama wymowa. To nie może być tak, że ty mówisz kocham cię, moja kochana, i to po prostu zostaje, tylko musisz powiedzieć kocham cię, moja kochana! I wtedy oczywiście to wszystko musi zgrać się z człapaniem tego, co jest na ekranie, z twoim mniej więcej wyczłapaniem tego, co powiedziałeś, czyli kochaj mnie, moja kochana. No i to wszystko musi być zawarte w pewnych ramach, także to było bardzo skrupulatnie pilnowane, żeby nie było kuku. Witam serdecznie, Piotr Kupicha. Piotr Kupicha, ten z Fila. Ja chciałem wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na piękną opowieść, na piękną bajkę, do kin oczywiście, i tych małych, i tych dużych, na Winx, tutaj Tajemnica Zaginionego Królestwa. Piękna bajka i opowieść. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do kin. Ja tam podkładam głos pod postać Rivena, takiego szalonego młodego chłopaka z takimi włoskami nastroszonymi jak ja. Zapraszamy serdecznie.
Klub Winx, tajemnica zaginionego królestwa.